Do rybaków z małej wioski w ogarniętym wojną domową Jemenie uśmiechnęło się szczęście, bo znaleźli surowiec, który jest droższy od złota. Mimo że wśród naukowców nie ma nawet powszechnej zgody co do tego, jak powstaje. Największa obecnie katastrofa humanitarna na świecie ma miejsce w Jemenie, gdzie od 6 lat trwa wyniszczająca wojna domowa, w której jak do tej pory zginęło 230 tysięcy osób, 4 miliony musiały z jej powodu uciekać z domów, a ponad 20 milionów żyje z dnia na dzień tylko dzięki pomocy międzynarodowych organizacji pozarządowych. I o tym, jak fatalna jest sytuacja na miejscu, w lipcu w podcaście bardzo przejmująco opowiadała Paula Gierak, założycielka misji Polskiej Akcji Humanitarnej w tym kraju, w związku z czym po takiej informacji odsyłam Was akurat do tego odcinka. Ale chciałem przywołać jeden z wątków tamtej rozmowy, bo wtedy zaczęliśmy ją od informacji o tankowcu porzuconym na wodach w okolicy Hudejdy, czyli przed wojną najważniejszego portu w kraju. Tankowcu, z którego ewentualny wyciek ropy będzie groził jeszcze większym pogorszeniem jakości życia Jemeńczyków. A wynika to z tego, że przed wojną rybołówstwo było drugą najważniejszą dziedziną tamtejszej gospodarki po wydobyciu i sprzedaży ropy naftowej. Około 400 tysięcy ton rocznie ryb i owoców morza było wydobywanych przez tamtejsze kutry, poławianych przez tamtejsze kutry, później było przerabianych, puszkowanych w miejscowych fabrykach, później miejscowi kupcy kierowali to wszystko na eksport i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Generalnie kilkaset tysięcy osób, a niektóre szacunki, doliczając tych, którzy pracują na lądzie, mówią o 2,5 milionie osób, żyły z rybołówstwa. Natomiast ta sytuacja się wraz z konfliktem domowym oczywiście skończyła, ponieważ liczne bombardowania czy innego rodzaju ataki zniszczyły przystanie, zniszczyły te wspomniane fabryki. Generalnie rzecz biorąc, organizacje pozarządowe szacują, że straty sięgają równowartości 7, prawie 7 miliardów dolarów w samym tylko tym rybołówstwie. Dlatego dziś na połów wypływa tylko 1 na 5 rybaków w kraju i robi to tylko po to, żeby nakarmić rodzinę, bo pieniędzy z tego niestety nie ma żadnych. Ale 2 miesiące temu los grupki takich rybaków się odmienił, ponieważ na wodach w okolicy południowego wybrzeża tego kraju wypatrzyli martwego kaszalota. I kiedy przyciągnęli go na brzeg i zaczęli ćwiartować na mięso, to w jego wnętrznościach znaleźli drugą, największą ze znalezionych w czasach współczesnych bryłę ambry. Chociaż ludzkości jest znana od bardzo, bardzo dawna, to przez w zasadzie większość naszej historii nie mieliśmy pojęcia, skąd się bierze, co prowadziło zresztą do ciekawych nieporozumień związanych z bursztynem.
I nie będę się w to wgłębiał, bo nie chcę sięgać aż do wieków średnich i do kontaktów pomiędzy Arabami i Europejczykami, ale generalnie jeżeli jesteście tym zainteresowani, to po prostu zgooglujcie sobie etymologię słowa ambra. W każdym razie dziś wiemy już na pewno, że powstaje w przewodzie pokarmowym kaszalotów, choć samego procesu nie ma dokładnie jak prześledzić. Najpowszechniejsza teoria wiąże się z ciężkostrawną dietą, bo te wielkie ssaki gustują szczególnie w ośmiornicach. Ale oczywiście ich układy pokarmowe nie mogą sobie poradzić z dziobami tych głowonogów. Bo tak, ośmiornice mają w ogóle dzioby, ale nie będę tu tego pokazywał, bo mnie osobiście przerażają te obrazki, więc jeżeli macie mocne nerwy, to możecie ich sami poszukać, <laughs> ale ja nie chcę na to jeszcze raz patrzeć. W każdym razie te dzioby są chitynowe, więc nie do strawienia i co jakiś czas kaszaloty je po prostu zwracają. Ale według tej wspomnianej teorii czasami takie dzioby mogą się jednak prześliznąć do żołądka. I tam, żeby chronić ścianki przed rozcięciem, organizm zaczyna je otaczać rodzajem takiego ochronnego śluzu. A z czasem i ten śluz, i te dzioby zaczynają formować taką ścisłą, ciężką bryłę. Większość cetologów uważa, że to jest najbardziej prawdopodobny proces, natomiast nie wiadomo, co później dzieje się z tą masą, którą w ogóle w szczycie przemysłowego wielorybnictwa w XIX wieku znajdywano w ciele tylko co setnego zabitego ssaka. A więc duża część naukowców jest zdania, że kaszaloty po prostu tą ambrą wymiotują. Natomiast niektórzy uważają, że defekują. I jest też trzecia wersja, a mianowicie, że ta masa tkwi w żołądku i narasta, narasta, narasta do takiego stopnia, że w pewnym momencie przebija przewód pokarmowy i w ten sposób doprowadza do śmierci nosiciela, na którym później żerują różnego rodzaju ptaki i tak dalej i w ten sposób uwalniają tą ambrę, żeby mogła sobie podryfować. No i w tych morzach i oceanach jest poddawana działaniu różnych sił, w związku z czym z reguły rozpada się na trochę mniejsze kawałki, które właśnie dryfują sobie, po czym są wyrzucane na plażę, z reguły na południowej półkuli, gdzie bytuje większość kaszalotów. I w związku z tym bardzo często, jeżeli macie na przykład ustawiony Google Alert właśnie na ambrę, to średnio raz na miesiąc pojawia się jakaś taka informacja, że ktoś w Tajlandii, czy na Nowej Zelandii, czy na Tajwanie znalazł właśnie taką bryłkę i wybuduje sobie za nią dom. Tak, wszyscy zawsze się skupiają na tych pieniądzach, bo ambra potrafi być droższa od złota, chociaż to też zależy od konkretnego kupca i podaży na rynku, no bo ze względu na to, jak się pozyskuje w tej chwili ten drogocenny materiał, no to trudno przewidzieć, czy tej ambry będzie tyle kilogramów w roku, czy tyle kilogramów w roku, więc ceny się trochę różnicują. W każdym razie są tak bardzo wysokie ze względu na zapach, ponieważ świeża ambra jest dość specyficzna, ciężka, przypominająca podobno coś pomiędzy mułem a właśnie kałem, ale wystawiona na długie działanie światła słonecznego i czasami też soli morskiej zyskuje zupełnie inny aromat, który jest najczęściej porównywany do piżma.
Jest niezwykle mocno ceniony w świecie producentów drogocennych perfum, szczególnie dla indywidualnych klientów z Bliskiego Wschodu. I tu wracamy do Jemenu, ponieważ ci wspomnieni rybacy za swoją 127-kilową bryłę ambry dostali od kupca właśnie ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich równowartość 1,5 miliona dolarów. Jest w tym pewna gorzka ironia, że za przypadkowe znalezisko zrobili fortunę, a tymczasem w normalnych połowach trudno im jest zarobić cokolwiek. Natomiast można na to też spojrzeć z drugiej strony, dużo bardziej optymistycznej, a mianowicie według medialnych doniesień, całe te pieniądze podzielili pomiędzy tę swoją społeczność. Oczywiście proporcjonalnie ci, którzy wykonali najwięcej roboty albo znaleźli tego kaszalota, dostali najwięcej pieniędzy, ale duża część środków trafiła też do ludzi, którzy w ogóle nie mieli z tym nic wspólnego, tylko po prostu mieszkają w tej wiosce, a dzięki takiemu zastrzykowi gotówki mogli choć trochę ulżyć swoim rodzinom w tej strasznej, wyniszczającej wojnie domowej. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to więcej takich bardziej rozbudowanych znajdziesz w formie podcastu, którego możesz posłuchać oczywiście tutaj na YouTubie, ale także w aplikacjach audio, takich jak Spotify, Apple Podcast albo Google Podcast. Natomiast jeżeli wyjątkowo podoba Ci się to, co robię, to możesz wesprzeć moją działalność w serwisie Patronite pod adresem patronite.pl/dział zagraniczny.